Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o tym, jak odbudować siebie po trudnej relacji. A więc jak nie popełnić takiego błędu, który dotyka wiele osób, które starają się zbudować dach, nie dbając o wybudowanie fundamentu. Dokładnie to dzisiaj zrozumiecie, jeżeli wsłuchacie się w ten materiał, ponieważ pracując z wieloma osobami, które chcą odzyskać swoje życie po trudnym, toksycznym, wyniszczającym związku, widzę, że wiele osób popełnia dokładnie te same błędy. I te błędy związane są z tym, że te osoby komplikują, strasznie komplikują cały proces odbudowywania siebie. I dlatego dla tych osób przygotowałem taką metaforę. Często ją wykorzystuję na moich konsultacjach indywidualnych, kiedy słucham o sposobie danej osoby na to, żeby odbudować siebie, to często tej osobie mówię o metaforze takiej budowlanej. Czyli wyobraź sobie, że stawiasz w tym momencie dom, ale skupiasz się na tym, żeby wzmocnić dach tego domu, ale nie zadbałeś czy nie zadbałaś o to, żeby ten fundament był silny. I to właśnie tak zachowują się osoby, które komplikują cały proces odbudowy samego siebie po toksycznym związku. Skupiają się na kilku krokach, które powinni wykonać dużo później, ale nie robią tych kroków, które powinni wykonać w pierwszej kolejności. I moi klienci, którzy biorą do serca właśnie tą metaforę, to często później, kiedy pracujemy dalej, przyłapują się sami na tym i mówią: no tak, robię w tym momencie to budowanie dachu, ale nie dbam o fundamenty. Wracamy do fundamentów. I tutaj chciałbym, żebyście z tą metaforą dzisiaj prześledzili ten materiał, ponieważ ta metafora jest kluczowa. Czy wy w tym momencie skupiacie się na tym, żeby wzmocnić ten dach, ale fundamenty są jeszcze nieprzygotowane i cała ta wasza budowla, cały ten dom runie w pewnym momencie. Bo jeżeli skupiasz się w odbudowaniu siebie na zbyt skomplikowanych schematach, teoriach czy sposobach działania, to niestety bardzo szybko możesz narazić się na porażkę, zniechęcenie, potknięcie, ponieważ jesteś osobą, która nie jest gotowa na skomplikowane rzeczy. Trzeba najpierw zająć się fundamentami. Trzeba zbudować swoją osobistą zmianę na trwałych fundamentach, bo to właśnie na tym będziesz opierać całą swoją budowlę swojego życia. A więc można powiedzieć, że proces zdrowienia, odbudowywania się po toksycznej, po trudnej relacji zaczyna się od takiego powrotu do podstaw. I oczywiście ja rozumiem, że każda osoba, która kończy trudną relację, toksyczną relację, to taka osoba chce doznać jakiejś natychmiastowej zmiany. I to właśnie dlatego sięgamy po różne bardzo skomplikowane strategie, Staramy się skupić na terapii, która może nie jest dostosowana do naszych potrzeb, jeżeli chodzi o intensywność, czy może szukamy jakichś magicznych pigułek, które miałyby nam pomóc. Natomiast nie dbamy tutaj bardzo często o te filary, o których bardzo często Wam wspominam, bo one się wydają zbyt banalne, zbyt proste. Bo te trzy filary to sen, ruch i jedzenie. Jeżeli nie zadbasz o te trzy filary, to tak naprawdę nie zbudujesz filarów do bardziej takiej skomplikowanej zmiany. To wtedy i terapia nie będzie taka skuteczna, to wtedy różne techniki, które próbujesz, które wykorzystujesz do pracy nad sobą, również nie będą skuteczne, bo ani nie będzie koncentracji, ani nie będzie skupienia, ani nie będzie odpowiedniej życiowej energii, ani nie będzie też paliwa, na którym można to wszystko połączyć i wcielić do swojego życia. Natomiast, żeby zdać sobie sprawę z tego, że te filary są nam potrzebne, musimy przyjrzeć się trochę bardziej Twojej sytuacji po tym toksycznym związku. A więc jak ten trudny, toksyczny, wyniszczający związek ingeruje i ingerował w te Twoje filary, w te Twoje fundamenty. Przyjrzyjmy się temu. Zacznijmy od takich podstaw, a więc zastanówmy się, jak ten toksyczny związek wpłynął na to, że te Twoje filary nie są mocne. Przykładowo, toksyczny związek bardzo często związany jest z ogromną ilością stresu, niepewności, braku poczucia bezpieczeństwa, co oczywiście odbija się bardzo negatywnie na naszym śnie. A więc są osoby po toksycznych związkach, które i w tym związku miały problemy ze snem, i po tym związku dalej mają problemy ze snem. Toksyczny związek to często również związek, w którym tracimy chęć do aktywności fizycznej, do ruchu. Może wynikać to ze zniechęcenia, ze zmęczenia albo z krytyki, bo są toksyczne związki, w których ktoś był aktywny, ale jest tak często atakowany i krytykowany za tą swoją aktywność, że w końcu macha ręką i rezygnuje z takiej aktywności. I jest trzecia rzecz. Złe odżywianie to jest coś, co występuje bardzo często w toksycznym związku, ponieważ jedzenie jest albo sposobem kontroli tego toksycznego partnera czy partnerki nad nami, albo naszym sposobem na to, żeby rozładować emocje. I mamy tutaj dwie takie skrajności. Są osoby, które w toksycznym związku zajadają emocje, ale są też osoby, które na przykład w toksycznym związku przechodzą na jedną i kolejną później dietę, taką bardzo drastyczną dietę z powodu tych wszystkich kąśliwych uwag partnera. A więc czy ty zajadałeś, zajadałaś emocje, czy przeszedłeś na dietę z powodu różnych uwag, to też jest pytanie do ciebie, bo to wpływa na twój stosunek, obecny stosunek do jedzenia. I jeżeli przeanalizujecie uważnie te trzy filary, sen, ruch, jedzenie i jak toksyczny związek wpłynął na waszą zmianę przekonań, na samo podejście do tych trzech filarów, to zobaczycie, że tu jest cała masa do zrobienia. I tu jest jedno założenie, które chcę, żebyście przyjęli wręcz od razu. Pamiętajcie, że Wasze ciało to jest wasza siła. Jeżeli zadbacie o ciało fizyczne, to również dbacie w tym samym momencie o swoją psychikę. Bo jeżeli dbasz o ciało, potrafisz w takim trudnym momencie po toksycznym związku przyjrzeć się tym trzem filarom, które są bardzo mocno powiązane i z ciałem fizycznym, i z naszą psychiką, ale jeżeli zadbasz o te trzy filary, to na pewno wzmocnisz ciało. A jak na pewno wzmocnisz ciało, to na pewno też wzmocnisz psychikę. Natomiast tutaj trzeba najpierw zacząć od tej analizy. Co ten toksyczny, trudny związek zrobił z tymi trzema filarami? Jak ja śpię, czy się ruszam, czy dobrze się odżywiam? Ponieważ wielu moich klientów chce stosować w tym momencie różne techniki odbudowywania poczucia własnej wartości, budowania pewności siebie, odzyskiwania swojej własnej intuicji, ale są to osoby, które nie są gotowe na taką pracę, ponieważ nie odrobiły tej pracy domowej, czyli nie odrobiły tego skupienia się na swoich fundamentach i nie mają właściwej energii, właściwego paliwa do tego, żeby przejść na kolejne kroki. I ciężko czasami przekonać te osoby, że zaczynają robić ten dach, a fundamentu nie ma. I ten dom runie. W pewnym momencie stracisz chęć, siłę, motywację do dalszej pracy, bo nie będzie efektów. Nie da się uzyskać efektów, jeżeli nie masz tego właściwego paliwa, które może cię napędzać. I dlatego, kiedy rozmawiam o tym z moimi klientami, to pokazuję im wyraźnie na różnych przykładach, jak toksyczne związki wyniszczają te nasze trzy podstawowe filary życia, czyli sen, ruch, jedzenie. Jak toksyczny związek może wpłynąć na to, że my jednak w tak podstawowych sprawach nie będziemy sobie radzić. Przede wszystkim pojawiają się tutaj różne historie osób, które były w toksycznym związku i zauważyły, jak wiele naszych wyborów w kontekście tych trzech filarów było w takim związku podważane. Często jest tak, że toksyczny partner czy partnerka wciska nam różne kłamstwa na nasz temat, żebyśmy właśnie w tych filarach sobie nie radzili, ponieważ osłabienie tych filarów osłabia nasze ciała, naszą psychikę, a wtedy łatwiej takim osobom nami manipulować. A więc zastanów się, jak wiele takich negatywnych i nieprawdziwych przekonań wcisnął ci toksyczny partner czy partnerka. Takie osoby często mówią na przykład: źle się odżywiasz, za dużo śpisz, sport nie jest dla ciebie, ty się zupełnie do tego nie nadajesz, po co się ośmieszasz? A więc takie słowa potrafią głęboko zakorzenić się w naszej głowie i sprawiają, że my przestajemy ufać sobie w tych konkretnych aspektach. No bo co jeśli ten partner czy partnerka miała rację, że ja się tylko ośmieszam, kiedy uprawiam ten sport, może ja się do tego nie nadaję.
Może mój sposób odżywiania jest niewłaściwy, muszę poszukać kolejnej, kolejnej, jeszcze jednej kolejnej diety, no bo znowu mój partner czy partnerka mówi, że sobie tutaj nie radzę. Albo jeżeli śpię 6 godzin, a mój partner czy partnerka śpi 5 godzin i pokazuje, że przecież tak można, to czy to jest dobry sposób na życie, skoro ludzie mówią, że powinniśmy spać 7, 8 godzin, czy ja w ogóle wiem, ile to jest dla mnie właściwa ilość snu? A więc jeżeli pojawiają się wątpliwości w twojej głowie, czy to, co robisz w tych trzech aspektach, sen, ruch, jedzenie, jeżeli masz jakieś wątpliwości, to zastanów się, czy przypadkiem nie są te wątpliwości zbudowane na różnych fałszywych twierdzeniach, które kierował do ciebie toksyczny partner, czy kierowała do ciebie toksyczna partnerka. Tutaj mamy kolejną rzecz, która bardzo często występuje w toksycznych relacjach. No bo toksyczne relacje osłabiają nas i atakują nas na różne sposoby. Podważają nasze filary, ale podważają też to, co jest dla nas ważne, czyli odbierają nam radość z pasji. Jeżeli toksyczny partner wie, toksyczna partnerka wie, że ty lubisz sport, to w jakiś sposób ta osoba będzie cię zniechęcać do tego sportu, ponieważ twoje hobby, twoje rzeczy, które dodają ci energii, dobrych emocji, to jest coś, co się toksycznemu partnerowi czy partnerce nie podoba, bo przecież jeżeli ty jesteś zadowolony czy zadowolona, jeżeli masz gdzie naładować swoje baterie, to szybko rozszyfrujesz taką toksyczną osobę. Więc najważniejsze dla toksycznej osoby, jak najszybciej zniechęcić cię do tych aktywności, które cię budują i sprowadzić cię do tych aktywności, które cię osłabiają. A więc odbieranie radości z pasji, ze sportu, z hobby, krytykowanie twoich wyborów żywieniowych, twoich wyborów, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną, to wszystko jest standard w toksycznych relacjach i warto się temu przyjrzeć. Bo są osoby, które do mnie przychodzą i mówią, kiedyś dobrze się odżywiałem, kiedyś dobrze spałem, kiedyś miałem dużo aktywności, to wszystko uciął mi toksyczny związek, bo może ja się do tego nie nadaję. A właśnie może jest tak, że to toksyczny związek wmówił ci, toksyczny partner czy partnerka, że ty się do tego nie nadajesz, bo tam był ukryty cel. Zastanów się, czy wszystkie rzeczy, które cię budują, czy przypadkiem nie jest tak, że w toksycznym związku każda z tych rzeczy była notorycznie atakowana, aż ty w końcu się wycofałeś z danej aktywności. Bo niestety ogromną siłą toksycznego partnera czy partnerki jest tworzenie w nas takich fałszywych przekonań. Bo to właśnie te fałszywe przekonania trzymają nas w tej klatce i trzymają nas tym zaciągniętym hamulcem ręcznym, bo my ciągle sami siebie osłabiamy, jeżeli uwierzymy na tym głębszym poziomie, emocjonalnym poziomie właśnie w te fałszywe rzeczy, fałszywe przekonania, które toksyczny partner czy partnerka próbuje nam podać. Bo pamiętajcie, że w każdej toksycznej relacji występuje jakaś fałszywa narracja, która jest bardzo korzystna dla toksycznej osoby, ale już niekorzystna dla nas, bo to ma nas osłabić. Czyli jeżeli toksyczny partner czy partnerka mówi, nie potrafisz zadbać o siebie, to znaczy, że w tych słowach ma jakiś ukryty cel.
Może skłonić cię do diety, może skłonić cię do różnych rzeczy, bo wytyka ci błędy. Albo czasami jest tak, że toksyczna osoba mówi ci, że za dużo skupiasz się na sobie. Za dużo skupiasz się na tym, jak jesz, jak się odżywiasz, jaką aktywność fizyczną tutaj preferujesz. I taka osoba mówi ci, za dużo skupiasz się na sobie, skup się teraz na mnie. Czy to jest chęć toksycznej osoby do tego, żebyśmy my żyli ich życiem wedle ich potrzeb, a swoje życie zostawili gdzieś na boku. Bardzo często też toksyczne osoby wkładają w nas fałszywe przekonania, że ty beze mnie nie dasz sobie rady, a więc jest tutaj w domyśle takie przekonanie, więc rób wszystko, co ci pokazuję. Nawet w kontekście tego snu, aktywności fizycznej czy jedzenia, ponieważ ja wiem, co może cię osłabić. A więc warto się przyjrzeć tym różnym fałszywym przekonaniom, z którymi ty może wychodzisz z tego toksycznego związku, bo bez tego trudno będzie ci się zająć tymi trzema filarami, które mają cię wzmocnić. I pamiętajcie, że moim zdaniem dbanie o te trzy filary, o te fundamenty waszego życia, nie o ten dach, o którym mówiliśmy na początku, tylko o fundamenty, o tą podstawę, to jest największy symbol takiej miłości do samego siebie. I ta miłość do samego siebie pokazuje nam, że my możemy odzyskać swoje życie, swoją siłę, albo też nawet zbudować swoje życie na nowo, ponieważ wiemy, na czym się oprzeć. Na solidnym fundamencie, którego już nie pozwolimy sobie w żaden sposób odebrać. I zawsze, kiedy mówię moim klientom, że jeżeli ty odbudujesz te filary albo zbudujesz je na nowo, bo czasami jest tak, że ktoś i przed toksycznym związkiem w jakimś z tych aspektów sobie nie radził, a toksyczny związek tylko to wzmocnił, a więc zawsze mówię moim klientom, jeżeli zadbasz o te fundamenty, to odzyskasz poczucie kontroli nad własnym życiem. A poczucie kontroli, poczucie własnej skuteczności jest bardzo ważne. Jeżeli przyjrzymy się tym trzem aspektom, no to zobaczymy wyraźnie, że to jest nam potrzebne, żebyśmy stanęli na własne nogi, żebyśmy zaczęli żyć po swojemu, a nie pod dyktando tych toksycznych przekonań, które włożył nam do głowy toksyczny partner, mimo tego, że my już dawno zakończyliśmy ten związek. A więc dbajmy o sen, bo sen wpływa na nasze emocje, na naszą koncentrację, na nasz nastrój. Jest jeden z filmików, który bardzo Wam polecam, który dotyczy tego, że człowiek rozproszony nie może być człowiekiem szczęśliwym, a człowiek niewyspany jest człowiekiem rozproszonym, a więc nie jest człowiekiem szczęśliwym. Obejrzyjcie tam ten materiał, on idealnie uzupełnia to, o czym dzisiaj tutaj mówię w aspekcie spania i dbania o kondycję fizyczną. Tak samo właśnie z ruchem. Ruch dodaje nam energii, dodaje nam radości i można nawet powiedzieć, że to jest taki naturalny antydepresant, no bo ruch uwalnia endorfiny, redukuje stres, a więc pomaga nam wrócić do takiego kontaktu z własnym ciałem, co oczywiście w toksycznych związkach często jest zaburzone. Kontakt z własnym ciałem, z własnymi potrzebami, z własnymi oczekiwaniami, to wszystko jest zawsze krytykowane i podważane przez toksycznego partnera czy partnerkę, a ruch ponownie pozwala nam się zbliżyć do siebie, do swojej intuicji, do swojego ciała, a więc do swoich potrzeb. No i jeszcze mamy trzeci filar, czyli jedzenie.
Czyli nasze paliwo dla ciała i dla umysłu. Pamiętajcie, że jedzenie albo dostarcza wam energii i poprawia wam samopoczucie, albo jest tak niskiej jakości, niedopasowane do was, że to jest taki nieprzyjemny obowiązek w waszym życiu, bo musimy coś jeść, ale nie daje nam to żadnych dodatkowych korzyści. I tutaj bardzo ważne, żebyście jeszcze raz zapamiętali to. Po toksycznym związku zaburzona relacja z jedzeniem to jest coś bardzo częstego, coś, co zdarza się bardzo wielu osobom, to jest zupełnie normalne, przejściowe i trzeba sobie to uporządkować. I może być to kwestia objadania się, może być to kwestia zajadania emocji, może być to kwestia przechodzenia na skrajne diety, różne posty i tak dalej. Natomiast przyjrzyjcie się, czy to wam służy, czy to was osłabia. Czy to pojawiło się w waszym toksycznym związku jako forma radzenia sobie z daną sytuacją i trzeba to złapać i wyeliminować, czy trzeba tutaj dokonać większych zmian, ponieważ zawsze ta kwestia mogła być problematyczna w waszym życiu, a toksyczny związek tylko to wzmocnił. A więc mam nadzieję, że to was przekonuje, że dbanie o sen wpływa na naszą koncentrację, na emocje. Ruch dodaje energii, radości, też wpływa na nasze emocje. Jedzenie może być albo paliwem, które pozwoli nam zbudować te pozostałe filary, albo ciągle to jedzenie w jakiś sposób będzie nas kontrolowało w życiu, bo ta zaburzona relacja z jedzeniem jest bardzo frustrująca, osłabiająca i wyniszczająca. I pamiętaj, że jeżeli oprzesz swoje budowanie, odbudowywanie siebie na tych trzech filarach i pokażesz sobie taką miłość własną, odzyskasz kontrolę nad własnym życiem, to przede wszystkim okażesz sobie również troskę i szacunek. Coś, czego my bardzo potrzebujemy, jeżeli chcemy odbudować poczucie własnej wartości, zamiast ciągle wpędzać się w krytykę. Bo jest wiele osób po toksycznym związku, które mają bardzo negatywny dialog wewnętrzny, u których bardzo często pojawia się skłonność do autosabotażu, a to wszystko można przerwać właśnie budując swoje poczucie własnej wartości. Ale ciężko zbudować poczucie własnej wartości, jeżeli ty nie potrafisz okazać sobie szacunku i troski. A szacunek i troska pojawia się w momencie, kiedy my zaczynamy od podstaw, nie od jakichś skomplikowanych rzeczy, tylko wiemy, że są takie elementy w życiu, których nie możemy po prostu zmienić, wyeliminować i które po prostu możemy odłożyć na bok. Nie odłożysz na bok snu, ruchu, jedzenia. To jest filar. I albo na tym zbudujesz swój szacunek i troskę do siebie, tą miłość własną, o której mówię, albo będziesz mieć ciągle wrażenie, czy to świadome, czy nieświadome, że w tych rzeczach sobie nie radzisz, a więc pokazujesz sobie troszkę taką wrogość. Bo dla mnie zawsze mówienie o tym, że zdrowe ciało to jest bezpieczna przystań dla naszej głowy i to jest budowanie tego połączenia, To jest zawsze rzecz kluczowa. Zdrowe ciało, zdrowa głowa. Słabe ciało, słaba psychika, słaba głowa, słabe radzenie sobie z emocjami, trudności z radzeniem sobie ze stresem. Po prostu nasze ciało albo będzie przystanią dla naszych myśli, dla naszej głowy, dla naszych emocji, albo będzie kolejnym powodem do zmartwień, z którym będziemy musieli sobie poradzić w kwestii pracy nad swoją psychiką, ale to nigdy nie zda rezultatu, jeżeli o to ciało nie zadbamy. I dlatego dopiero zbudowanie takich solidnych fundamentów, z tą troską, z miłością własną, pozwala nam przechodzić na kolejne etapy. Budowa nowych relacji, przyglądaniu się temu, w jaki sposób chcemy zmienić swoje życie, budowa nowych pasji i tak dalej. Musimy mieć filar. Zbudujemy te ściany, wstawimy te okna, wstawimy te drzwi w naszej metaforze domu, zbudujemy ten dach i jeszcze zrobimy ogrodzenie wokół tego, ale zacznijmy we właściwym miejscu, czyli zacznijmy od fundamentów, bo bez fundamentów budowanie tego dachu nie ma sensu, bo to cały czas będzie takie poczucie, że zaraz to się zawali. A poczucie bezpieczeństwa, które ty musisz nauczyć się budować sam ze sobą czy sama ze sobą, to jest kluczowe, ponieważ toksyczny związek na pewno ci odebrał jakąś formę poczucia bezpieczeństwa i to twoją rolą jest odbudować to w tym momencie. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby nie rzucać się z motyką na słońce, żeby nie komplikować, bo łatwo się zniechęcić, kiedy rzucamy się z motyką na słońce, zaczynamy od tego dachu i wiemy, że to nie będzie trwałe, że pod tym będzie bardzo dużo stresu, bardzo dużo napięcia i w końcu i tak to wszystko się rozwali. Zaczynając we właściwym miejscu, budujemy szacunek do siebie, budujemy pewność siebie, budujemy zaufanie do siebie, bo wiemy, że to wszystko jest trwałe, że zbudując fundament, nikt nam tego nie odbierze. Bo w toksycznym związku bardzo łatwo było uwierzyć w wiele kłamstw i do tej pory te kłamstwa możecie mieć w swojej głowie i czas to wszystko powyrywać. Natomiast zanim to powyrywacie ze swojej głowy, potrzebujecie odpowiedniego nastawienia, odpowiedniej energii, a więc odpowiedniego zadbania o te filary, o których dzisiaj mówiłem. Jeszcze jest jedna rzecz na koniec. Chodzi tutaj o e-booka, którego dla Was przygotowałem. Całkowicie darmowy e-book, który pomaga Wam zmierzyć się z sytuacją po toksycznym związku. Znajdziecie tam pytania. Jest to w formie takiego ćwiczenia. Zadając sobie te pytania, analizując sytuację, bo każde pytanie jest rozpisane na przykładzie 3 osób, każdy przechodząc przez te pytania będzie wiedział, w których aspektach toksyczny związek, trudny związek ich osłabił. I ten e-book właśnie jest skierowany do osób, które chcą stanąć na swoje własne nogi, chcą odbudować siebie, swoją siłę, swoje życie, ale przyglądając się temu, jakie fałszywe przekonania zostawił w nam głowie toksyczny partner, partnerka, Jak wychodzę z tego związku, co mnie osłabiło i czemu muszę naprawdę mocno się przyjrzeć. Dlatego jeżeli chcecie pobrać tego e-booka, to zawsze w opisie, jak będę o nim wspominał, będę dawał ten link do tego e-booka. W pierwszym komentarzu również znajdziecie tego e-booka, także polecam Wam serdecznie. Każdy może się zmierzyć z tymi pytaniami, są w formie e-booka, więc każdy robi to w swoim tempie. Uważam, że warto to zrobić, bo kiedy zadbacie o ten filar, te trzy filary, o których dzisiaj powiedziałem, i zmierzycie się z tymi pytaniami, które zawarłem w e-booku, to będzie świetna podstawa do tego, żeby ruszyć dalej. W momencie nawet jeżeli jesteście po bardzo trudnym, toksycznym związku, wyniszczającym i osłabiającym związku, to wystarczy Wam do tego, żebyście ruszyli z miejsca. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, dużo siły, dbajcie o te filary, przeczytajcie te pytania z e-booka i ruszcie z miejsca. Nie komplikujcie sobie życia. Nie rzucajcie się z motyką na słońce, ale nie oczekujcie też, że przyjdą jakieś rozwiązania, które będą magiczną pigułką, bo rozwój osobisty, praca nad sobą, odzyskiwanie siebie po toksycznym związku to jest budowanie wszystkiego na trwałym fundamencie, którego nikt wam nie odbierze. I tego wam właśnie życzę.